Cześć, witajcie, to recenzja miecza świetlnego Darth Vader Ultimate FX Lightsaber od Hasbro. No, tutaj potrzebujemy do tego 3 baterie AA, które są dołączone do zestawu. No, kupiłem go na Allegro za 131,90 razem z przesyłką, a bez przesyłki to jest 114,90. I jakby ktoś chciał kupić, ktoś mieszka w Kolbuszowie Górnej, to na Placu Wolności można sobie takie kupić, oczywiście w sklepie, który się nazywa Haron. Tu mam paragon. Także no, miecz. A teraz przejdźmy do samego miecza właściwie. No. Ja tu jest do spróbowania. O, to ja go nacisnę. Tu za bardzo nie widać. O, to jest takie do spróbowania. Ja może przeczekajcie chwilę, ja tylko przejdę do innego pokoju, żeby było widać, jak on się fajnie, super na czerwono świeci. O, już jestem, ja go teraz włączam. O, tak się na czerwono świeci. To jest wersja próbna, ale zaraz go rozpakowywujemy. Właściwie to rozpakujemy. Przepraszam, ale czasami tak mam, że nie mogę po prostu się wyrazić. Naprawdę, no, super miecz. I po prostu tutaj będziemy odpakowywać. Uwaga, odpakowujemy. O, tu już rozciąłem. Tutaj mamy, o. Także jak ktoś by chciał jeszcze taki miecz kupić, no to ja nie, to była jedna z dwóch sztuk, także nie wiem, czy jeszcze będą. Kupiłem niedawno. Kupiłem w sobotę, ale przyszło mi na środę, no bo w sobotę to jest dzień, to nie jest dzień roboczy, także o, teraz to trzeba rozpakować. O, tutaj położę. O, poczekajcie. O, tutaj trzeba go rozpakować. I teraz tak, ktoś jeszcze nie ma takiego miecza. Tutaj zauważyłem, że tutaj, o, że oni, to nie jest, to była tylko wersja do spróbowania. Rozpakuje się. O, nie wiem, czy tutaj widać, ale tu jest, o, to się przesuwa. To jest na 1, czyli wypróbuj mnie. Na 0, czyli wypróbuj mnie, o. To jest takie.
Na 0 teraz, o. Na 0 po prostu jest całkiem wyłączony, nic się nie da zrobić. A na 2, czyli na samym dole, jest taki, no, zwykły do zabawy, o. Jest taki zwykły. On reaguje na ruchy. Czekajcie. O. No, załącza się go tutaj. Ja myślałem, że miecz Dartha Vadera, o, trzeba przesunąć, ale to po prostu się tutaj obojętnie tak naciska. O. I on się świeci. Tu jest głośniczek. A baterie to nawet sam nie wiem, gdzie są baterie. Z tym jest właśnie problem, że ja go dopiero co dostałem i nie wiem, gdzie są baterie. Mi się wydaje, że baterie to będą tu, bo tu mam takie i tu mam śrubkę. Ale nie jestem pewien, czy tu by się zmieściły 3 baterie AA. Mi się wydawało zawsze, że to tak. No mi się właśnie bardziej ja wolę kupować te miecze, bo to jest mój pierwszy miecz, jestem z niego bardzo zadowolony. No, repliki kosztują, widziałem też na Allegro replikę miecza Anakina Skywalkera za 649 zł, także no naprawdę bardzo drogo, ale no ten miecz to jest prawie, że to samo co replika, tylko że z Hasbro, ale kosztuje no około 200 zł, ale ten akurat mi się tak udało fajnie kupić, że nowy, no to się udało kupić za 114,90, także no dla mnie to się bardziej opłaca po prostu, no. Jeszcze tutaj tak pokażę, poczekajcie. O, i tu jest właśnie, no, i tak właśnie się świeci. O, coś mi się zacina, ale to nie, to mi się tak już, bo właściwie to mi się nawet nie zacina, no tylko tak, nie wiem czemu, ale to tak chyba po prostu, że go tak długo trzymałem, jak on tak robi właśnie. Ale naprawdę bardzo, jak nie machnę, to on nic nie robi, a jak machnę, to właśnie wydaje te odgłosy jak w filmie. Także walnę, też tak jak w filmie, jakbym o miecz świetlny drugi walnął. Jeszcze będę dokupywał następne miecze świetlne, ale one już są drogie. Był najtańszy naprawdę miecz świetlny. Mówię wam po prostu. Najtańszy.
Naprawdę najtańszy, no. Tańszy już naprawdę nie było na tym Allegro, no. Szukałem wszystkie miecze świetlne. No i z tego był najtańszy, no. Akurat najbardziej lubię Dartha Vadera. Także no. No i tu mamy takie ozdoby, no tak jak w filmie, no. Także cześć, mój następny filmik może będzie nawet dzisiaj, ale subskrybujcie mój kanał i siemanko, cześć.